Cześć, witajcie na moim nowym odcinku. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak rozwiązać problem bardzo często uszkadzającego się jacka w hamulcu ręcznym od Fanateca. Bynajmniej u mnie stało się tak, że wiecie, podczas normalnej gry, zabawy, jazdą autem, po prostu kolanem uszkodziłem sobie ten jack, który tutaj wystaje od hamulca ręcznego. No i próbowałem sobie go naprawić w ten sposób, że dałem innego jacka stereo i próbowałem sobie ładnie związać kabelki tam, które wystają od jacka i od drugiej końcówki RJ. No i za Chiny nie dało rady tego zrobić. Po prostu nie działało w żaden sposób. Więc wpadłem na pomysł pewnego momentu, że po prostu rozbiorę całą tą tutaj kopułkę. Ja wam zaraz to pokażę, jak to wygląda od środka tam w ogóle. I po prostu, nie mając pewności, że wtyk stereo jest dobry, czy też go nie uszkodziłem, po prostu ominąłem cały ten wtyk stereo i połączyłem się bezpośrednio przewodami od RJ do w ogóle bezpośrednio do tej płytki, która znajduje się tutaj w hamulcu ręcznym od Fanateca. I co? Pokażę wam teraz, zmienię sobie kamerkę typowo na to miejsce, rozbiorę to i pokażę wam, jak ja to zrobiłem. W bardzo łatwy, prosty sposób. No i tyle, więc zapraszam do oglądania, bo postanowiłem nagrać taki odcinek, ponieważ ja szukając rozwiązania nie znalazłem na żadnym polskim YouTubie pokazania w sposób, jak połączyć te przewody, jakimi kolorami do siebie, żeby po prostu ta baza działała. A kupić taki przewód RJ i jack stereo do Fanateca właśnie dedykowany, to tylko znalazłem i wyłącznie na znanym portalu zagranicznym. I to jeszcze nie miałem pewności, czy to jest oryginał, czy to jest zrobione przez kogoś tam. Więc zapraszam was na inną kamerkę i pokażę wam, jak to wygląda od środka. A może nawet komuś przyda się taki filmik po to, żeby sobie właśnie przerobić i ominąć jakby ten problem uszkodzenia sobie w teraz czy bliższym czasie ten jack kolanem po prostu, który tutaj non stop gdzieś tam jakoś strykamy. A więc patrzcie, tutaj mamy cały ten hamulec ręczny. Ja mam zamontowany go od tej strony, od gajgi zmiany biegów. Musicie, ten jack, który był tutaj, tak, wpinany, po prostu jest uszkodzony. Jakby te gniazdo zostawiłem, ale pokażę wam, jak ja to rozwiązałem. Musimy sobie pobrać imbusika. Nie pamiętam teraz, który to był. Chyba ten. Akurat musiały się zakleszczyć. To jest ten. Nie do końca ten, ale powiedzmy, że wystarczy. Odkręcacie sobie tą śrubkę górną, drugą.
I tutaj jeszcze koło tego gniazda stereo jest jeszcze jedna śrubka na imbusik. I tę śrubkę też należy wykręcić, no bo inaczej nie zdejmiecie całej tej pokrywy. I teraz od spodu sobie łapiemy i ona po prostu wychodzi, nie? To jest takie coś. I teraz zobaczcie, ja zrobiłem najbardziej możliwy sposób. Tutaj od tego miejsca, nie wiem czy to dobrze widać, mam nadzieję, że widać dobrze. Troszkę zbliżę kamerę. Od tego miejsca idą te trzy przewody, które doprowadzone są tutaj do tego gniazda stereo. I teraz od RJ idą cztery przewody, a tutaj mamy trzy. Więc od RJ musimy połączyć przewód, bo tam są cztery kolory. Zielony, czarny, biały i czerwony. Więc zielony z czarnym łączymy jako jeden, tak? I biały i czerwony zostawiamy po prostu osobno. No i teraz ja odlutowałem te trzy przewody, które idą stąd do gniazda stereo. Odlutowałem je. Gniazdo stereo jest całkowicie luźne, po prostu jest włożone tylko po to, żeby nie było dziury. I połączyłem bezpośrednio z przewodem od RJ do tych trzech przewodów tutaj. I nie chciało mi się tego lutować, nie chciało mi się tam jakoś tego w koszulki ubierać, po prostu za niecałe 7 zeta kupiłem trzy takie złączki wago i wpiąłem sobie te przewody razem wago. I teraz uwaga, co ważne, jeżeli te przewody skręcałem sobie tak wiecie, palcami, sprawdzając kiedy ten hamulec ręczny działa, to za Chiny on nie chciał zadziałać po prostu. Dlaczego? Dlatego, że po prostu po złączeniu tych przewodów musicie uruchomić bazę ponownie. Bynajmniej u mnie trzeba było tak zrobić. Więc tą bazę musiałem uruchomić ponownie, dopiero wtedy zaczęły działać, zaczął w ogóle reagować hamulec ręczny. I najlepiej, jakbyście mieli podpięte to pod kompa i tam w aplikacji Fanateca sprawdzać sobie, czy ten hamulec ręczny działa. Teraz co ważne, jakie przewody trzeba połączyć, żebyście nie musieli tracić czasu na szukanie tego, co ja robiłem. A więc zielony z czarnym od RJ łączymy z kolorem czerwonym z tych trzech w środku, które byłyby doprowadzone do gniazda stereo. Kolejno biały łączymy z żółtym, no i czarny łączymy z czerwonym. I u mnie tak działa i żadnego problemu więcej z tym nie mam. I teraz co zrobić z tym przewodem RJ, który normalnie wchodził jackiem do tego tutaj gniazda? Od spodu w tej bazie, w tym jakby hamulcu ręcznym, w całym tu środku, mamy taką dziurę po prostu. I ja sobie tą dziurą przeprowadziłem ten przewód od RJ Zrobiłem tam supełek, żeby go od spodu nie było można wyrwać. I on sobie teraz tutaj nie ma szans, żeby wyrwać w ogóle te kabelki z tych wago. No i po prostu zostawiłem je w ten sposób. Tu jest miejsce na tyle, bo tu nic się nie dzieje. Zobaczcie, tylko się cofa w ten sposób. A więc nic się więcej nie dzieje tam i problemu z tym żadnego nie ma. Więc one spokojnie sobie tak mogą być. I nie musicie mieć żadnej lutownicy, tylko w jakimś sklepie elektrycznym kupujecie sobie takie złączki, łączycie je razem, te kolory, które wam tutaj powiedziałem, u mnie w ten sposób zadziałało. Pamiętajcie, tylko bazę trzeba ponownie uruchomić i najlepiej te przewody łączyć na wyłączonym zasilaniu. No i tyle w temacie. I ponownie zakładacie sobie swoją osłonkę, przykręcacie śrubeczki i baza działa. A naprawdę szukałem długo rozwiązań i zmyliło mnie też to, że po prostu jak te przewody, jak miałem nowego jacka i łączyłem się z tymi przewodami od RJ-ki i próbowałem tylko robić to w grze, czyli wiecie, miałem sobie odpaloną gierkę i łączyłem te kabelki tak na skręcanie i patrzyłem, czy hamulec ręczny działa, to on nigdy nie zadziałał. Prawdopodobnie dlatego, że robiłem to na włączonym zasilaniu. To raz, a dwa, że po prostu chyba prawdopodobnie, bo u mnie to zadziałało. Trzeba zresetować, czyli wyłączyć, włączyć całą bazę i dopiero wtedy zaczęło to działać. Mam nadzieję, że komuś to się przyda. Nie ma takiego czegoś pokazanego na polskim YouTube, jest zagraniczne, ale oni to lutują. Mają nowego jacka, lutują te przewody do jacka i tak dalej, więc troszkę zabawy z tym jest. Tu jest dużo prostszy temat. Nic się moim zdaniem z tym nie dzieje i nic się nie powinno z tym wydarzyć, więc normalnie to działa, hamulec ręczny działa i jestem z tego zadowolony. Przede wszystkim tu już nic sobie nie uszkodzę, bo po prostu nie mam tego jacka. Przewód wychodzi od spodu, jest tam taka przygotowany otwór, do którym można z ten przewód włożyć, zrobić supełek, tak jak mówiłem. I tyle w temacie. Więc tutaj już nic nie ma, wszystko pięknie, ładnie. I tyle. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną na tym odcinku. Mam nadzieję, że komuś to się przyda. A jak ktoś sobie naprawi w ten sposób, napiszcie koment. Będę wiedział, że po prostu komuś ten filmik podał. Dzięki, na razie.